Dzieje apostolskie, rozdział 9, od wiersza 22. Saul tymczasem występował coraz śmielej, wprawiał w zakłopotanie Żydów mieszkających w Damaszku, bo dowodził, że Jezus jest Chrystusem. Tak minęło wiele dni, w końcu Żydzi uknuli spisek, aby go zabić. Saul dowiedział się jednak o tym. Chcąc go w jakiś sposób zgładzić, jego przeciwnicy dniem i nocą strzegli nawet bram. Uczniowie jednak pomogli mu i pod osłoną nocy opuścili go w koszu przez mur. Już początek służby apostoła Pawła łączył się z trudnościami, zagrożeniem nawet własnego życia. To był początek, kiedy wiedział, że Pan go powołał do tego, by zaniósł Ewangelię do pogan, do ludzi, którzy nie byli Żydami. I wiedział, że czyni to w imieniu Boga, w imieniu Jezusa Chrystusa. Dowodził, udowadniał, że Jezus jest Chrystusem, czyli Mesjaszem, Zbawicielem świata, ale to powodowało, że pojawiali się ludzie, którzy byli przeciwni temu, byli wrogami apostoła Pawła, wrogami w zasadzie Chrystusa, wrogami Bożego Królestwa i chcieli zabić Pawła. Był to moment, kiedy Paweł dokładnie wiedział, że musi chronić swoje życie. Całkiem inaczej niż na końcu już swojego życia, kiedy był gotowy pójść do Jerozolimy i kiedy w końcu był przetransportowany do Rzymu, aby tam przed cesarzem stanąć. Ale tutaj na początku swojej służby, swojej misji, on wiedział, że ma chronić swoje życie. To jest taka umiejętność rozpoznawcza, aby wiedzieć, w jakim czasie służby jesteśmy. Czy na początku, w trakcie, czy na końcu. To jest też umiejętność taka właśnie, której czasami ludziom brakuje, nie potrafią zrezygnować, nie potrafią pogodzić się z tym, że czas ich służby dobiega do końca. Paweł nie miał z tym problemu, kiedy powiedział: dobry bój bojowałem, biegu dokonałem. Ale tutaj, w tym fragmencie dzisiejszym, to był początek. On wiedział, że musi chronić swoje życie. I chcę powiedzieć, że Bóg chroni swoje sługi i służebnice. Bóg chroni w ten sposób, bo chce, aby Jego wola, by Jego plan głoszenia Królestwa Bożego był realizowany. Potrzebuje ku temu Bóg ludzi, potrzebuje nas, ale również tam, gdzie się zbliża jakieś niebezpieczeństwo, Bóg potrzebuje również ludzi, aby ochraniać tych, którzy głoszą Boże Królestwo. I tutaj widzimy też taki bardzo ludzki aspekt, ludzki wkład w Boże. Tu widać taki ludzki Tutaj w tym tekście widzimy taki ludzki aspekt pomagania czy ochrony, który właśnie Bóg używa, bo to przecież bogobojni ludzie wierzący spuścili Pawła w koszy. Zauważamy w tym tekście, że Bóg używa ludzi, aby chronić człowieka, aby chronić tych, którzy głoszą Boże Królestwo. Ludzie mają chronić. I widzimy w tym tekście właśnie, że to wierzący pod osłoną nocy, ciemno było, opuścili przez mur Pawła w koszu, bo nawet bramy miasta były chronione, były strzeżone, żeby Paweł czasami się nie wydostał z miasta. Bóg używa ludzi ku temu, aby chronić tych, którzy głoszą Boże Królestwo. Niejednokrotnie jest tak, że ludzie, którzy są wokół nas, zamiast nas chronić, to nawet krzywdzą, szkodzą, źle mówią. Bądźmy Bożymi narzędziami, aby Pan przez nas błogosławił, chronił, obdarowywał tych, którzy są głosicielami Bożego Królestwa. Oczywiście my wszyscy jesteśmy świadkami Jezusa Chrystusa, ale jest też Boże powołanie ku temu, aby szczególnie z tej linii pierwszego frontu głosić Boże Królestwo. Tacy ludzie potrzebują ochrony, potrzebują osłony, potrzebują ochrony modlitwy, potrzebują ochrony błogosławieństwa, Bożego błogosławieństwa, błogosławieństwa ludzkich słów, ochrony modlitwy. Ten tekst uczy nas w ten sposób, jak Bóg chroni ludzi, używając ludzi. Niech Bóg nam w tym dopomoże, abyśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka, szczególnie dla tych, którzy głoszą Boże Królestwo. Dopomóż nam w tym, Panie, abyśmy w ten sposób też przyczyniali się do poszerzania Bożego Królestwa, błogosławiąc tych, którzy zajmują się tym na pierwszej linii frontu. Amen.